Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Browar Pinta i Modern Drinking. No nie jest to najnowsze piwo na rynku, ale ciągle przyjemne w odbiorze. West Coast I P A, <clears throat> sześć i pół procent alkoholu, piętnaście i pół procent ekstraktu. Wyprodukowano w browarze Zarzecze. PINTA Modern Drinking. Wszystko co wiemy na temat West Coast I P A. Za radą piwowarów z Portland do kotła warzelnego wpakowaliśmy niemiłosierną ilość aromatycznego chmielu Mosaic. Większość na ostatnie piętnaście minut gotowania i do tanku leżakowego. Na chmielenie na zimno. Sprawdź efekty. No dobra, no to sprawdzimy efekty. Hmm. Skład: woda, słody jęczmienne Weyermann Pale Ale, Caraplils, chmiel Mosaic, drożdże Fermentis zero pięć, U S A zero pięć. Okej. Mamy tutaj płytę gramofonową. No, fajnie, ale dlaczego? To nie jest Modern Dancing. Ale, no dobra, no. Kapsel po prostu, ym, logo browaru na, na srebrnym tle. Jak widzicie, jest to dosyć jasne piwo. Chociaż ja się spodziewałem troszkę jeszcze jaśniejszego. Em, takie ciemne złoto idące w bursztyn. Em, zamglone. Piana zdążyła opaść. Ale drobnopęcherzykowa, taka kremowa. E, Ecru, ecru w kolorze. Aromat przyjemny, słodowy, z takimi akcentami cytrusowymi. No i taka lekka, tak, zdecydowanie, zdecydowanie mozaik. Tutaj się pokazuje takie naftowe nutki. <clears throat> No, spróbujmy.
No bardzo przyjemnie, delikatnie. E, lekka słodowość, e, raczej wytrawne. Fajna goryczka od samego początku, ale niezbyt jakaś ogromna, powalająca, delikatna. Później idąca do takiej trochę łodygowej. Taniczność troszeczkę. E, cytrusowość fajne, takie odświeżające, delikatne. E, easy drinking. E, rzeczywiście, można by powiedzieć, codzienne piwo. No i na tej cytrusowości narasta i narasta takie, taka lekka chemiczność, ta nafta. E, bardzo przyjemne, ale szczerze mówiąc ładnie zbalansowane piwo. E, ta goryczka jest dosyć delikatna, ale jest ładnie zaznaczona. Tak jak powiedziałem, no, te pierwsze wrażenie jest takie może bardziej łodygowe, ale później gdzieś to jakoś lekko w grapefruit przechodzi. Przyjemne, przyjemne. Fajne, codzienne piwo. Można by tak siedzieć przy tym i pić, tylko że to ma sześć i pół procent. <laughs> Ale pije się bardzo dobrze. Fajne. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podobało mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnego nowego filmu na kanale. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wasze zdrowie!